Czekaj. Czekaj, ziomeczku.
Dobra, ja tutaj. A co tu się... O.
Halo!
Ej, what the fuck? Co to jest? Bez mnie, co to jest?
Ale co? Ten kot jakiś?
No.
Czekaj, nie wchodź tam nawet.
Bum, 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 bum.
Czekaj. O nie, to jest ten chyba jumpscare, nie myślałem. O. Co to jest?
Ej, to jest Arsenal.
Ej, no Arsenal. Dzień dobry.
Chica! Ze FNAFa.
Nara.
Chica!
No, a nie jestem ślepy. O, gdzie ja jestem? Ej.
Gdzie ja jestem? Jak ty przeszłeś?
Checkpoint jakiś.
A, dobra.
Checkpoint Arsenala. Checkpoint Arsenala.
Gdzie ja jestem? No nie, to jest trudne.
Powodzenia. O, dzień dobry. Mam przez to... O. Ja to jakoś na lagach przychodzę.
Ja tego nie dotknąłem.
Ale gra chyba twierdzi, że dotknąłeś. A, tu ja już to zrobiłem.
Ja też. Arsenal!
O, dzień dobry. Dowego.
Ja to przeszłem.
O, życie. O, ale łatwe. Gdzie ty jesteś? O, patrz, gdzie ja jestem.
Czekaj na mnie.
Jakiś Arsenal tu jest.
No czemu przeskoczyłem to? To jest oszukane.
Nieprawda.
Jak
A jak ja mówiłem, że to jest oszukanie, to ty mówisz, że nie. Wystarczy skoczyć, gdzie jest tam ta czerwona linia. Bo ja skoczyłem.
wystarczy skoczyć, no to dobra, pokażę ci, że skoczę. No dobra. No i patrz, skoczyłem.
No bo dotknąłeś.
No to czekaj na mnie. I zobaczymy, czy dotknąłem. Czemu to coś mnie goni?
No bo to jest twój wróg. Bo to jest postać z horroru. To coś tam chodzi. Widzę to. O, nareszcie.
Nareszcie ty z 20 lagami nie umiesz jednego przejść.
No przeszłem szybciej od ciebie.
A co z parkurami, kiedy na mnie ryczałeś, jak ja byłem w domu?
O. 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 Czemu mnie przyciąga egze?
Bo XD coś może przyciągać.
A więc muszę iść z tej strony.
Uff, przeszłem to.
Trzeba tutaj skakać.
Nie, musiałem! Sorry, że musiałem tam wskoczyć, bo mnie to biło. Uważaj, bo to białe cię bije.
Musisz tam szybko skoczyć, bije cię.
Tu?
No.
Dzień dobry.
Tak samo do drzwi.
Do drzwi. Nara.
Ja to przeszłem.
Ale przeszłeś, Kuba.
No przeszłem, widzisz.
Nie ma. Tu. Kurde, idealnie tak to w to wszedłem.
No ej! I szybko!
I kto teraz krzyczy? Jaki typek? Uuu. Udało się. O, ale fajne.
Przeszłem to.
Mi się to podoba.
No podoba ci się.
Tak, bo mi się podoba. A wystarczy chwilę skupienia. Przeszłem.
Wystarczy chwilę skupienia. Przeszłem.
Bo ode mnie odgapiłeś.
Nie, bo po prostu magic widziałem.
No bo we mnie jeszcze... No bo ode mnie odgapiłeś, bo ja tak zrobiłem.
Odgapiłeś ode mnie.
A myślicie, jak głupi jestem?
Widzisz? Wygrałem.
Ale wygrałeś.
O, przeszłem!
Ale przeszłeś.
No ja tam przechodzę!
Ula lucky Gucci.
Dobra, przeszłem.
Nieprawda.
No czemu?
Przeszłem, jednak nie. XD.
Dobra, przeszłem. Teraz.
To chyba coś ci się nie udaje.
Dobra, przeszłem.
Ło? Musi się tak drzeć.
Muszę się drzeć, bo mnie to zaskoczyło.
Ja prowadzę odcinek.
Idę na kolejny parkour.
Po co, bo się wkurzyłeś? Zmień oby, na jakie idziesz?
I nie mów. Poczekaj.
To ja sobie pójdę na to. Na takie same. O.
Ja sobie idę po jajko.
A ja sobie idę tu. A, ty bierzesz takie łatwe dla nubków.
To nie jest obby, tylko tu się daj, tylko tu się zbiera jajko. To nie jest obby.
No i, ale to i tak jest oby tak w połowie.
To dobra, ja. Bo zapyta, to pet może cię podpierać. W parkurach! A dobra, już kumam, już kumam.
Okay.
To musi być tak!
Ja bym to przeszedł kilka sekund.
No to chodź.
Po co, skoro ja robię parkura?
Kilka.
Tutaj się w ogóle. Pyszka, no to.
O, a już idę tutaj.
Od sobie idź.
Postacie.
Sunday Tell.
Nie mów, że to jest głupie, bo sam byliśmy w zombie, bo byliśmy w zombie. No i zombie było takie same.
Ale przynajmniej to zrobię coś lepszego. O.
Gdzie ty weszłeś?
A nigdzie.
No to dobra. Ja wychodzę.
No to wychodź.
No tu, dobra.
Po co ty się tak co chwilę obrażasz? Nie rozumiem.
Nie obrażam się, tylko mi nie powiedzieli, gdzie było.
No i co?
Widzowie cię nie widzą, ale okej.
No i co? No, do widzenia. Ty mi w ogóle coś zrobiłeś, bo nic nie poczułem.
Ja gram się w parkury.
Ej, patrz to.
I tu można wygrać Robux. Ktoś wpisze normalny kod. Dobra, to się pobawimy.
I gdzie pyk. Ej, patrz to.
A to kurwa to nie było, jakbyś była u mojej kuzynki, ona ma telewizor za 10 tysięcy.
Może byś to łaskawie ściszył.
Kurwa obraz gra.
Dobra, to jest chyba mój najdłuższy odcinek na kanale, tak mi się wydaje. Tak, to chyba najdłuższy. No, chyba. A! Kurna.
Bo tu się kody. I można na końcu wygrać Robux. Jest chyba dużo kodów.
Wiesz, że takie gry to fejki.
Na pewno z kodami. Nie można otworzyć drzwi, podpowiedzi.
No tak. Ja bym znalazł chyba jakąś odpowiedź, gdybym się skupił na szukaniu.
Kod. Tu trzeba kod, który Kuba go wpisze.
No.
Patrz, tak się wpisuje kod.
Na pewno, tak. Przepraszam.
Jesteśmy tu zamknięci w pokoju, a musimy znaleźć kod. Może będziemy jakiejś książce.
Czekaj, odsuńcie się.
Dobra.
Chyba... Ej. Tutaj na początku były jakieś liczby. Widziałem to. Tutaj na początku były liczby.
Ale to nie był kod.
6.
Nie. Tak nie, takiego nie ma kodu. I zawsze są 4. Tam było 3.
6. Muszą tutaj być gdzieś info ten.
Muszę być zawsze 4 liczby.
A co, będziesz walczył o jakieś tam robuxy?
No to coś, bo weszło.
Możesz to zostawić?
Może chcę.
A co to wziąłeś?
Kurwa, kurwa, aż silny był. Jeden miliony ban.
No dobra.
Co?
Masz na to coś. Ile? 10 litrów.
Ta gra to oszukaństwo.
Dzwonię do mamy, bo chcę już jechać do domu.
Czemu? Czemu?
Chcę jechać do domu.
Czemu?
4, słońce.
Może coś jeszcze porobimy? Co? Kuba.
No porobimy to, że chcę, żeby mój telefon się ładował. No to dlatego, że tam jest to.
Dawaj, zobaczmy, kurwa, kupiłem.
Nic mi się nie ładuje. Bo to
Ej, czekaj, chyba wiem dlaczego.
Dlaczego?
To jest twoja?
Nie, to jest moja podłączona największa. Największa.
O, już ci się ładuje. I co?
Dzwonię do mamy.
No czemu?
Bo chcę jechać już do domu, jest późno.
A może jeszcze coś pogramy?
Bo nie na kamerkę.
Nie.
Co robicie, chłopaki? Co? Co robicie? Kubuniu, jesteś głodny? Kanapeczkę jakąś ci zrobię, albo płatki, albo makaronik z czymś, co? Chcesz do domku już jechać? Do domku chcesz jechać? A nie chcesz nic zjeść?
No bym chciał.
A co byś chciał zjeść? To powiedz mi, to ci ciocia zrobi.
A moja kuzynka, a pojebać ci
Co byś chciał zjeść?
No, nie wiem.
A z czym lubisz kanapeczki? Z kiełbaską? Albo może winerki ci zgrzeję. Lubisz paróweczki? Tak? Zgrzać ci paróweczki? Tak? No to już ci robię.
Tylko ja bez dupek jem.
Albo zupkę byś zjadł. Dobra, to już ci grzeję. A lubisz ogórkową?
Nie, bo ja mówię, że ja parówki bez dupek, czyli tych końcówek,
Aha, bez dupek.
bo ja bez końcówek, bo z końcówek mi się robi źle.
Aha, źle ci się robi, dobra. Już ci robię.
Mama! Gdzie?
Ja tego nie mam.
Dokończymy odcinek.
Mama! Bo ja bym...